Wesoła siłownia, trening z D J Moisem i meczyk oczywiście, tym razem na wyjeździe, więc trening bez Igora. Ale mamy tutaj drugiego trenera. Suplementy, zdrowa żywność i odzież sportowa. On też wie, o co w tym wszystkim chodzi.
Pakowania produktu, co?
Jedziemy. I intensywna rozgrzewka na Orbitreku. Tak właśnie wygląda. Tylko D J Myszka wkłada całe serce w te przygotowanie.
Nie ma pierdalania.
Wielka rozgrzewka, D J Moyes już nie ma sił. Przyspiesz, przyspiesz.
Nie, bo się rozjedzie.
Jaki wynik? Arsenal jak zwykle pewnie przegrywa. Jest i zegar, który macha hantelkami. Jakby to były piórka. <laughs> Mój człowiek zegar ma łapę większą niż głowę. A ja tak chodzę i nagrywam, że niby ćwiczę. Wesoły hypeman na siłowni.
Za robotę.
Co jest pan rozgrzeweczka? D J Moyes cały odcinek będzie robił rozgrzewkę. Przyspiesz, przyspiesz.
Dobra rozgrzewka to podstawa.
Tylko po co, jak później się nie ćwiczy?
Nie o dziś to wiadomo.
Dawaj bliski, jedziesz.
A, no górę, tak?
Widać, że na sucho to wszystko z budowy.
Wesoły Hypeman nigdy nie był większy, a będzie jeszcze większy.
Do dołu. Dół.
Skup się, kurwa, człowieku.
A co, źle? Nie. Jak?
Na pierwszą, najważniejszą serię?
Co?
Rób.
Najważniejsza seria w życiu.
Dawaj malutki.
Taki malutki.
Raz. Dwa. Trzy. Dobra, o nim już można zapomnieć. Tu gdzie prawdziwy człowiek siłownia.
Weź kręć mnie, co?
Dawaj, bo się złamiesz zaraz. Przez pęd do tej sławy.
Jedna jest, można iść do domu. Jedna seria zrobiona.
Co, na wakacjach, kurwa, ty że sześć dyszek bierzesz?
Zegar na wakacjach, sześć dyszek. Na górę klaty. Tak zwane roztrenowanie w jego przypadku.
Chyba za mało, co? Widać, że hormon wzrostu poszedł. Tak. czterdzieści jeden. Dwa. <laughs> Dawaj. Chłop czy baba jesteś? Jeszcze dwa. Dawaj, ostatni, ostatni. Kurwa.
Dawaj silno ręki. Jedziesz, Manuś. Jeszcze chyba nigdy nie miał więcej siły niż dzisiaj. Ta kamera jednak powoduje więcej mocy, która gromadzi się w mięśniach D J-a Moyesa. Dał radę. Nie napinaj, szkoda koszulki.
Idziemy do sarenki biegającej po polu.
Tak zwana biegająca sarenka. Ile kalorii spalonych?
Sto.
Dopiero początek, kurde.
Dopiero początek.
Seteczka już pękła. Zaraz będzie ćwiartka.
Chyba czas biec tyłem. Jest i pan martwy ciąg.
Czekaj, tylko założę z cztery razy więcej, żeby wstydu nie było.
Coś ten Igorek go tak nie za bardzo nauczył robić takie.
Nie zginaj tak, tak łokci. Bardziej prosto.
To bardziej takie, teraz jest ta maszyna taka na przykład siedząca.
Takie wyciskanie bardziej, no.
Co sobie można właśnie tak.
Nie jesteś moim trenerem.
Za dużo dojebałeś po prostu. Nie masz siły tego wziąć.
Tak jest. Idę.
Pchaj tak jak lubisz. <laughs>
Zegar, co powiemy o technice tego zawodnika?
Mógłby trochę poprawić.
Mógłby poprawić, co? Z wieloletnim doświadczeniem Zegis już wie, jak, jakie błędy popełniają tak zwani amatorzy. Są robione plecki.
Przygody dojebanego rapera. Dawaj, seryjny morderca.
Dawaj, duży.
Zegar?
czternaście, piętnaście.
Pięćdziesiątkami? Nie było mniejszych kurwa hantli?
Na niego i tak są za małe.
Mój człowiek zegar. Idzie jak zły.
Chodź do tego.
Ciężar zwiększony.
To jest lekkie, lekkie jak Adam Małysz, dawaj.
Jak gada mały.
sto. sto dwadzieścia. Co o nim powiesz?
Jest potencjał.
Czy ja wiem?
Dawaj mój, siadaj na ciężar, bo za mało.
<laughs>
Tak jest.
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze raz. Ostatni. Dawaj, dawaj, dawaj.
I góra.
Dawaj, dawaj. O kurwa. <laughs>
Jeszcze nigdy nie było większej mocy. O jebany. <laughs> Ten bicek rośnie.
Dobra, plecy i rozpacz.
Czarny wyszczupla, to wiesz.
Czarny wyszczupla, dokładnie. O jebany, a on? <laughs> tylko, tylko biega z tymi hantelkami.
Wyjebał ile Nie, byłoby pięknie.
<laughs> Wszyscy robią wykroki, a moje zbieganie z hantelkami.
Taka siła cię bije, że aż się za zacina telefon. Ile ty już tego robisz, kurwa? Do odcięcia?
Teraz jedziemy z pompkami.
Dobra, jeszcze jedna, ostatnia. Dawaj, ostatnia. No. Kobieta najlepiej robi pompki.
Daruj sobie te komentarze. Quebonafide, jego trener personalny D J Myszka, który spompował bicko tak, że nie ma siły zgiąć. A weź teraz spróbuj odebrać telefon.
Halo, pozdrawiamy, biegaj
<laughs> Już nie może. Tak zwana dobitka. Kurwa, brzuch na klip do wesołej ekipy nie zrobił się sam.
Dawaj grzybek. Dobra, już ci chyba wystarczy tego brzucha.
D J Moyes na drążku. sto piąte podciągnięcie. Jest. Tak zwany pan Żyłka. <laughs> To już jest koniec.
To dawaj.
Wesoła ekipa się bawi do rana.
Albo kokosy.
Jak ruszamy w tripa na koncert, to zaraz.
Król kokosów jedzie.
Są ludzie od gadki, są ludzie do grania, są ludzie od walki, są ludzie od chlania.
Nigdy nie największy. Tak zwany Hulk.
A ja stawię tylko na nas, na nas, ekipa stu rana.
Są tak zwane Hulk.
A trening.
Krzysztof na bicie.
Uważaj, żeby ci nie spadło na głowę.
Się udało, co się udało? Jestem na szczycie.
Mój człowiek kice, kręcicie z piłą od razu mija ulicę. Jak w abordażu po stażu. Mój człowiek Denis, wraca konsola, jest grana, ale później jedziemy coś szamać.
Zaraz wybuchnie.
Mój człowiek zegar ma łapę większą niż głowę, śmigałeś w begach. Jak robił formę gotowe.
Ciężar wchodzi zły.
Mój człowiek Gucci, to pan maczeta od klątwy szybko nauczy cię z panem ładnym jak bombić robimy ruchy. Mój człowiek grzybek jest profi, kozackie sztuki. Moja Ormianka jest tofi, jak chcesz mieć Lucy. Mój bracia kręci te topy, zjarany także. Później wyciąga te smoki, a je.
Ej, wesoła ekipa się bawi do rana. Jak ruszamy w tripa na koncert, to zaraz. Są ludzie od gadki, są ludzie do grania, są ludzie od walki, są ludzie od chlania.
Dawaj, ostatni. Dawaj.
A ja stawię tylko na nas, na nas, ekipa stu rana. Ekipa stu rana.
Mój człowiek Wimek, nie ma, że coś go przerosło. Świeży i Tymek, wpadając wirem jest ostro. Mój szwagier bije, także weź lepiej nie podchodź, by mafia. Chłopaku, patrz gdzie to poszło. Mój człowiek Chipson rozdaje karty jak Gambit, jak jest za czysto.
Tu jest prawdziwa siła.
Ma kto tu zostawić farby. Mój człowiek Lasy buja się tylko w blaugranie. Po drugiej stronie fotografii mam Wojtka Koziarę, weź mu odpali nalej, tak się łapie moment.
To surowa siła.
Mój D J nie umie mówić, ale nie odmówi polej, co jest?
Dawaj zegar. Ach.
To wesoła ekipa, jak jestem przehajpowany, to tylko przez Krzycha.
Wesoła ekipa się bawi do rana. Jak ruszamy w tripa na koncert, to zaraz. Są ludzie od gadki, są ludzie do grania, są ludzie od walki, są ludzie od chlania. A ja stawię tylko na nas, na nas, ekipa stu rana. Ekipa stu rana.
Trening zrobiony, można uciekać.